Radio Rekord F M.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Kościelniak, witam bardzo serdecznie w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami. Ze mną w studiu jest pan pułkownik Łukasz Baranowski, komendant Ośrodka Reprezentacyjnego Wojsk Obrony Terytorialnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie panie redaktorze, witam wszystkich słuchaczy i telewidzów Grupy Rekord.
Pan pułkownik prosto z występów i to u prezydenta chyba w piątek, tak jeżeli dobrze pamiętam, a dzień później u pana premiera Donalda Tuska, tak? Wszystko się zgadza, czyli u najwyższych funkcyjnych osób w naszym kraju.
Tak, w ubiegłym tygodniu mieliśmy zaszczyt zabezpieczać y, oprawę muzyczną i oprawę y, taką ceremonialną, bo występowała również kompania reprezentacyjna nasza podczas dwóch bardzo ważnych eventów skierowanych dla najmłodszych. U pana prezydenta y, piknik Bezpieczne Wakacje w ogrodach Pałacu Prezydenckiego. Odbył się, tak jak powiedziałem wcześniej, piknik, który był dedykowany dzieciom. Te dzieci żeśmy uwrażliwiali na takie po prostu obiektywne niebezpieczeństwa, które czyhają w tym okresie wakacyjnym i tam orkiestra dała wspaniały swój popis. I w tą sobotę byliśmy w ogrodach Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i tam również uczestniczyliśmy w pikniku, tak, tam się przewinęło blisko trzydzieści tysięcy osób i tam zarówno orkiestra, kompania występowała, również my wystawialiśmy stoisko promocyjne i bardzo, bardzo dobrze zostaliśmy odebrani przez tą społeczność i, i bardzo dobry, bardzo dobre pokazanie się i przede wszystkim, co jest najważniejsze, co mnie bardzo cieszy, to ziścił się ten scenariusz, o którym zawsze mówiłem, czyli jesteśmy jednostką centralną, siedzibą w Radomiu i to jest wspaniała również promocja i fajne pokazywanie z jak najlepszej strony instytucji z Radomia w całej Polsce na centralnych uroczystościach.
No właśnie, to jest chyba takie docenienie waszej dotychczasowej pracy, waszej działalności, że mogliście wystąpić u tak znanych i mocnych osób w naszym kraju.
Tak, no nie ma co ukrywać, to jest ogromne wyróżnienie, tak? Bezpośrednia rozmowa z panem prezydentem, bezpośrednia rozmowa z panem premierem, tak? Spotkanie z tymi osobami, no napędza również wśród moich żołnierzy takiej motywacji do dalszej, dalszej pracy.
Chce się grać dalej, <laughs> mówiąc wprost.
Chce się grać dalej. No i jak państwo wiecie, jesteśmy bardzo dobrze tutaj postrzegani w społeczeństwie, ty, nie tylko tutaj na ziemi radomskiej, ale również w całym kraju. No można powiedzieć, że orkiestra jest rozrywana. W ostatnim okresie niemalże codziennie występy, zabezpieczenie różnego rodzaju bardzo poważnych przedsięwzięć, tak, więc no jak wiemy, istniejemy kilka miesięcy, a wszyscy się tutaj czujemy, jakbyśmy byli już na ziemi radomskiej i to robili wiele, wiele lat. No to również świadczy o tym, o tym naszej pracy, zaangażowaniu. No na to wpływa po prostu wiele czynników, tak. Przede wszystkim to, że systematycznie, codziennie pracujemy, nie ma co tu ukrywać, bez codziennej, systematycznej pracy nie będzie takich efektów, to robimy.
Ponadto ten leadership, czyli tak, staram się być wzorowym dowódcą, bardzo dobrze zarządzać zespołem ludzkim, ale przede wszystkim być w nieustannym takim bezpośrednim kontakcie z wszystkimi podwładnymi. To jest bardzo ważne, bo jak wiemy, większość naszych żołnierzy to ochotnicy i tutaj musi być ta chemia między dowództwem a, a, a żołnierzami.
No tak, koordynacja rzeczywiście musi stać na najwyższym poziomie.
No i kolejny, kolejny najważniejszy filar, no to Civil Military Cooperation, tak, czyli wzorowa współpraca ze środowiskiem cywilnym, bez akceptacji tutaj społecznej władz samorządowych, instytucji, różnego rodzaju stowarzyszeń. Też nie byłoby tego efektu, nie byłoby tego tak progresu. I tutaj cały czas stawiamy na wzorową współpracę z wszystkimi, z całym tym układem pozamilitarnym na ziemi radomskiej, ale również też poza nim w całym kraju.
To kończąc temat orkiestry, chciałbym zapytać, ilu obecnie muzyków w niej występuje i czy jest wakat, czy jeżeli ktoś chce dołączyć, to czy jest taka możliwość, czy musi czekać na to, aż zwolni się miejsce?
Nie musi nikt czekać, aż się zwolni miejsce. Mamy bardzo dużo chętnych. Obecnie już y, gra w naszej orkiestrze sześćdziesięciu muzyków. I po prostu mamy to szczęście, że jesteśmy taką formacją, że jeżeli będą chętni, po prostu jesteśmy w stanie z innych brygad y, oddelegowywać y, stanowiska po to, żeby tutaj na ziemi radomskiej się ta orkiestra rozwijała. Jesteśmy na obecną chwilę w stanie przyjąć jeszcze wielu, wielu muzyków, także zapraszamy wszystkich chętnych. Jesteśmy dumni z tych, co już mamy. Są to ludzie z wykształceniem muzycznym, tak, bardzo wrażliwi, reprezentujący bardzo taki wysoki poziom intelektualny, kultury osobistej. Z tego się cieszymy, ale nie zamykamy się i zapraszamy i wszystkich chętnych, jeżeli ktoś chce wstąpić, to bramy naszej jednostki są otwarte zarówno dla orkiestry, dla przyszłych muzyków orkiestry i również dla żołnierzy kompanii reprezentacyjnej, która, przypomnę, też już zaczyna występować, bo w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów się również wspaniale zaprezentowała w układzie musztry paradnej, a już od sierpnia będzie gotowa w pełnym jak gdyby użyciu na wszystkich uroczystościach, zgodnie z ceremoniałem Wojskowym Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej.
Mówił pan, panie pułkowniku, o współpracy z samorządami, więc chciałbym zapytać, jak idzie proces wykańczania, czy też przygotowywania do otwarcia nowej, nowego ośrodka, nowej siedziby ośrodka reprezentacyjnego Wojsk Obrony Terytorialnej w naszym mieście.
Proszę Państwa, sprawy idą zgodnie, można powiedzieć, z planem. Już zakończył się ten proces przekazania obiektu przy ulicy Siennej, tej nieruchomości, tak, przez samorząd, przez pana prezydenta dla, mówiąc kolokwialnie, wojska, tak. Jest już w jurysdykcji Ministerstwa Obrony Narodowej. No i teraz wojsko będzie po prostu uruchamiało wszystkie procedury po to, żeby jak najszybciej ten budynek zaadaptować, żeśmy mogli się przeprowadzić, a to pewnie troszeczkę potrwa, już uprzedzam pana pytanie, to pewnie troszeczkę potrwa, bo jak wiemy, no, remonty, tak, inwestycje trwają troszeczkę.
To kiedy pan... Hmm?
I żeby nie czekać po prostu na to tak nerwowo, tak, a żeby jednak ten remont był wzorcowo przeprowadzony, żeśmy potem nic już nie musieli poprawiać, tak, prowadzimy bardzo zaawansowane rozmowy z panem prezydentem i najprawdopodobniej w niedługim czasie ruszy procedura użyczenia jednego z obiektów, który jest w jurysdykcji, w jurysdykcji nazwijmy to, szeroko rozumianego samorządu, tak, tutaj prezydenckiego, tutaj, gdy chodzi o, o Urząd Miasta.
Czyli do czasu otwarcia nowej siedziby będziecie korzystać, z, chcecie korzystać.
Do czasu otwarcia nowej siedziby będziemy korzystać już z zaadoptowanego budynku, ale tutaj y, rozmowy trwają, takie y, kuluarowe. Pozwólcie Państwo, że o efektach ich będziemy tutaj z panem prezydentem informować. Ja się, korzystając z okazji, bardzo cieszę, naprawdę jestem tak z tego dumny, że ten projekt tak w dobrym kierunku idzie, że jest on ponad podziałami. Najpierw mega rola przy powstaniu ośrodka ówczesnego wiceministra obrony narodowej, pana ministra Skurkiewicza, tak. Dzisiaj prezydent miasta Radosław Witkowski bardzo zaangażowany jest w rozwój. Także no ja się tylko po prostu cieszę, jestem dumny, że nasz projekt spotyka się z tak szeroką aprobatą społeczną w naszym mieście.
A to jest pana zdaniem kwestia tygodni, miesięcy, zanim poznamy to miejsce zastępcze dla was, tak mówiąc kolokwialnie?
Myślę, że poznanie kwestia tygodni, no a sama y, przeprowadzka też y, w jakimś tam minimalna adaptacja.
Jesienią, jesienią będziecie, powiedzmy, tam, w tym miejscu?
No panie redaktorze, ja będę się cieszył, jeżeli w tym roku tak będziemy, to już będzie ogromny sukces, bo przypomnę, że również na terenie wojskowym, na terenie czterdziestej drugiej bazy, tam również prowadzimy pracę, pozyskujemy nowoczesne y, kontenery, tak, które, które będą tak skonfigurowane, które naprawdę niewiele się będą różniły w funkcjonalności od zwykłego budynku mieszkalnego.
Mhm.
Także to będzie również dla nas mega, mega taki krok do przodu, gdy chodzi o infrastrukturę, tak? Bo merytoryka wspaniale się rozwija, świetnie się rozwija.
A to wszystko musi iść w parze ze sobą, żeby mogło się dalej rozwijać.
To wszystko musi iść w parze, tak żeby żołnierz po prostu ten z kompanii był tylko, mógł w komfortowych warunkach trenować, ćwiczyć do, do jak najlepszego potem reprezentowania naszej formacji, tak, i, i naszego regionu w całej Polsce, a żołnierz z orkiestry również, żeby tylko mógł się skupić na y, swoich merytorycznych sprawach. No ponadto nie ma się co oszukiwać, trzeba sobie stawiać również ambitne cele. W przyszłym roku nawiązujemy współpracę teraz z dwoma orkiestrami U S Army, tak, orkiestrami Gwardii Narodowej. No zrobimy wszystko, żeby w przyszłym roku wystąpić w Stanach Zjednoczonych, być może tutaj na ziemię radomską zaprosimy orkiestrę. Będę rozmawiał z panem prezydentem, żeby być może w Radomskim Centrum Sportu w naszej wspaniałej hali zorganizować pierwszy, a potem w kolejnych latach kolejne festiwale orkiestr takich W O T U z całej Europy, bo w niektórych krajach też już takie orkiestry funkcjonują. No trzeba mieć plany, trzeba mieć ambicje, trzeba to realizować po to, żeby tutaj się rozwijać, bo tak jak, tak jak powiedzieliśmy, no ten ośrodek tutaj musi się rozwijać, ma do tego wszelakie predyspozycje, no i musi rokrocznie po prostu tych żołnierzy przybywać.
To mogą być ciekawe inicjatywy, które bez wątpienia przyciągną mieszkańców naszego miasta i nie tylko. No właśnie, panie pułkowniku, mówimy o żołnierzach, o tym, że powinno ich przybywać, więc ja bym chciał zapytać, czy w ostatnich miesiącach notujecie wzrost, czy też stały trend, jeżeli chodzi o żołnierzy przyjmowanych, czy chcących służyć w Wojskach Obrony Terytorialnej?
Panie redaktorze,
No oczywiście nawiązuję tutaj do sytuacji chociażby za naszą wschodnią granicą i tym niebezpiecze-, o tym nie, do tego niebezpieczeństwa, o którym mówi się coraz bardziej.
panie redaktorze, no tutaj statystyki są basno, bardzo jasne i czytelne, tak? Ukompletowanie, gdy chodzi o żołnierzy ochotników naszego ośrodka, to już realnie ponad osiemdziesiąt procent. W tym miesiącu już osiągniemy niemalże stuprocentowe ukompletowanie. No, funkcjonujemy kilka miesięcy, więc odpowiedź nasuwa się sama, w jakim tempie to wszystko postępuje. U nas, mimo że żołnierze realizują swoje pasje, czyli artystyczne i pasje y, tego ceremoniału wojskowego, tak, tego, te, tego reprezentowania y, naszego, naszej formacji, to oczywiście każdy żołnierz odbywa szkolenie ogólnowojskowe podstawowe, więc jesteśmy wartością dodaną tutaj dla regionu, gdy chodzi o bezpieczeństwo. Żołnierze sobie zdają sprawę, uczestniczą bardzo pilnie w szkoleniach rotacyjnych. Tak jak powiedziałem, odbywają szkolenie taktyczne, strzeleckie, szkolenie medyczne. To, to jest bardzo ważne, tak? No i jest ta wartość dodana, gdy chodzi o, o odpowiedzialność za bezpieczeństwo naszego regionu. A ponadto no, walory gospodarcze, nie oszukujmy się, tak wszyscy jesteśmy tutaj radomianinami i cieszymy się, jak tylu ludzi, to są też przede wszystkim mieszkańcy ziemi radomskiej, ale również mamy żołnierzy z całej Polski, tak, gdzie już mamy żołnierzy z Krakowa, z Poznania między innymi, tak, z Lublina, z Kielc, tak, przy, są codziennie, zostają, pewnie przyszłość już zwiążą z naszym miastem.
No i zapewne oni zostają w Radomiu i tutaj u nas pracują, tak?
My również takie działania niekinetyczne podejmujemy związane z zasobami mieszkaniowymi, żeby, żeby ci terytorialsi tutaj na stałe zostawali w Radomiu. No i wartość gospodarcza, tak? Niech to będzie w, teraz dwieście dwadzieścia pięć osób, w przyszłym roku trzysta dwadzieścia pięć i tak dalej, i tak dalej. Do tego musimy dążyć. Rozwijajmy się, bo to tylko same plusy dla naszego wspaniałego miasta Radomia i całego regionu Mazowsze, bo też nie zapominajmy, że jesteśmy bardzo ważną południową częścią tutaj Mazowsza w Radomiu, tak?
Mhm. Panie pułkowniku, na, temat, na, na koniec temat wakacji, one zbliżają się wielkimi krokami, więc pytanie, czy Wojska Obrony Terytorialnej przygotują również akcje właśnie na ten okres, czy będą jakieś pikniki, tak jak było to w poprzednich latach, czy jakieś decyzje w, tych, w tej, w tej sprawie już zapadły?
Oczywiście będziemy brać udział w różnego rodzaju, nazwijmy to, eventach, tak, promujących proobronność tutaj na Mazowszu i w Radomiu. Na przykład teraz w sobotę mega bardzo ważny Przedsięwzięcie prospołeczne wspólne z zespołem pieśni i tańca Mazowsze. Jedziemy właśnie tam do Trębus, tam bardzo duży piknik, będziemy występować wspólnie z zespołem pieśni i tańca Mazowsze. Tutaj w Radomiu przygotowujemy się, przecież czas płynie bardzo szybko. Niedługo mamy święto Wojska Polskiego. Nie wyobrażam sobie, żeby podczas tego święta tutaj ośrodek się nie zaprezentował, nie wystąpił.
Czyli zostajecie u nas, nie będziecie występować w Warszawie na przykład.
Na, jeżeli będziemy występować w Warszawie na uroczystościach centralnych, bo jest też taka ewentualność, to kalendarz jest bardzo obszerny i, i na pewno tutaj w którychś dniach z ośrodek to oczywiście zaprezentuje się i kompania reprezentacyjna, i orkiestra szerokiej publiczności radomskiej.
Zmieścicie tutaj.
To mogę tu obiecać jako komendant, pułkownik Łukasz Baranowski, a pan redaktor i społeczeństwo wie, że dotrzymuje słowa i na pewno zrobimy tutaj jako ośrodek lub może z kolegami z innych jednostek wojskowych, tak, szóstą Brygadą czy czterdziestą drugą Bazą między innymi. Bardzo duży event dla społeczności. Na pewno orkiestra reprezentacyjna W O D i kompania reprezentacyjna W O D na pewno w okresie wakacyjnym tutaj będzie się prezentować przed publicznością radomską, bo społeczeństwo ziemi radomskiej jest dla nas bardzo, bardzo ważne i bardzo szanujemy mieszkańców naszego regionu.
Pułkownik Łukasz Baranowski, komendant Ośrodka Reprezentacyjnego Wojsk Obrony Terytorialnej, był dzisiaj moim Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, za zaproszenie i bardzo serdecznie, gorąco pozdrawiam wszystkich mieszkańców ziemi radomskiej, południowego Mazowsza. Jesteśmy z wami, jesteśmy w kontakcie. Zapraszamy, wstępujcie do nas lub korzystajcie z naszych po prostu produktów, czyli występ, występów orkiestry i kompanii reprezentacyjnej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia już jutro.
Radio Rekord F M.